No i witam ponownie przy, przy studni. To już ostatni odcinek o tym, o tej studni, bo to już trzeba się, można powiedzieć, że poddałem się. Zaraz pokrótce szczegóły. Powoli tu już sprzątam, bo nic więcej nie chcę robić. W sumie mógłbym dalej, ale podejrzewam, żeby to się skończyło bardzo, bardzo źle. Jestem tak, na siódmym metrze. Cały czas jedziemy w ile, jadę w ile. Yy, czyli kurzawa. Woda, tak jak było na samym początku, tam od drugiego metra się, można powiedzieć, się zaczyna. I nie, może trzeci, trzeci metr, w sumie tak, bo trzeci metr, bo i od drugiego metra jest zagięcie gdzieś. Po prostu rura skręca ostro w prawo, patrząc od tej strony. No i doszedłem do tego etapu, że już tafli wody nie widzę, bo no jak ledwo zaczynam pompować, to już jej nie widzę, bo zagięcie zasłania. I to zagięcie jest coraz bardziej poważne. Wiercę za pomocą, wydobywam kurzawę za pomocą pompy membranowej. Bardzo sprawnie to idzie, bez, bez kopania, bez używania jakiejkolwiek wierteł czy cokolwiek. Spuszczam pompę na sam dół, ustawiam, żeby po prostu nie brała za, za dużo kurzawy i rura powoli, powoli, powoli schodzi w dół. No tylko, że te załamanie doprowadzi do tego, że to się załamie. To jest dokładnie ten sam schemat, jak jest u mojego sąsiada było. Dokładnie było, bo to rok temu. No i też miał w początku załamanie rury, po prostu skręcenie. No i po jakimś czasie mu się to wszystko zarabowało, połamało. No bo dlatego nie chcę do tego doprowadzić, bo ja myślałem, że to zagięcie będzie tylko delikatne i tak to zostanie, ale ta rura skręca. Czym większe obciążenie daje, to wychodzi na to, że bardziej skręca. Nie daje obciążenia, to nie schodzę w dół.
No i kończę na tym etapie. I nie mam zamiaru dalej tego robić. Nie chcę stracić pompy, która zostałaby na dole i w czasie tego, jak się to wszystko połamało. Jak zostawiłem pompę na dłuższy czas, to na krótki czas to się woda klaruje, jest czysta, ale po dłuższym czasie już kurzawa wchodzi na pompę, że jak wyciągłem pompę, to już była cała brudna. Brudna z kurzawy, z iłów. Co jeszcze mogę powiedzieć? No sąsiad ostatnio mi nawet mówił, że rok temu skończył wiercenie tej studni. Znaczy wiercenie całe mało mu się zarabowało wszystko. To podczas koszenia trawy mu się teren teraz zapadł. W miejscu, gdzie kiedyś kopał tą studnię. Po prostu to, co te iły powybierał, yy, łatwiej wybrać ił widocznie w bok, czy pompą, czy czym. On, on, on to wpompowywał wodę i wybierał w ten sposób yy, szlamówką. I miał ten sam efekt co ja, gdzie ja po prostu pompowałem tylko wodę do góry z dużym obciążeniem, a jak próbowałem używać tego wiertła motylkowego, to nie byłem w stanie urobku wyciągnąć, bo wszystko spływało. Nawet ta szlamówka moja, co jest specjal-, specjalna do, do takich sytuacji iłowych, ale to i tak wszystko z niej wypływało. Mało co było wyciągane. No i dlatego przyjdzie mi zakończyć tą nierówną walkę. Tak jak wiadomo, od samego początku cały czas jakieś problemy. I nigdy nie, nigdzie nie znalazłem informacji na, na ten temat, jak się rura zaczyna zaginać i idzie, że skręca cały odwiert. Nigdzie nie znalazłem informacji, co, co w tym momencie zrobić. Dlatego zostawię to jak jest. Gdzieś to trafię może na informację, to, to ten ił, co jest, co nagromadzi się z powrotem w rurze, to, to wyciągnę. A jak nie, to tak to zostanie. Może to zlecę firmie, fachowcom i niech to wydrążą. Bo nawet nie wiem, do ilu bym się jeszcze bawił w tych iłach. Tylko wiem, że w niedalekiej odległości tutaj są dwie studnie wydrążone przez firmy i jedna zakończona była na szesnastu metrach. Z oczywiście sukcesem, że woda jest, wszystko jest ok. A na drugim miejscu, na drugim miejscu na piętnastu metrach. No, biorą, biorą dwieście pięćdziesiąt złotych od metra i jadą w dół za każdy metr. No ale no zobaczymy. Zobaczę, może gdzieś natrafię na informację, jak z tym poradzić sobie, jak nie, to może w przyszłym roku albo kiedyś tam zlecę, niech to firma kopie. Bo problem za problemem w tych, w tych tutaj warunkach, tak jak mój sąsiad się po-, wysypał, a robił zupełnie inną techniką.
Sąsiad, widząc mnie jak kopię, to z początku z powrotem naszły go ochoty na kopanie, tylko że chcę użyć rur gwintowanych i tych niebieskich, tych grubych, żeby były bardziej odporne na zagięcia, na, na połamanie, bo są grubsze rury. No zobaczymy, może jak on zacznie wiercić i zmieni rury i będzie dużo lepiej, nie będzie mu się łamać ta rura, skręcać, to może też wtedy w ten sposób to zrobię. No na razie jest stop i dopóki czegoś nie wymyślę, to tak to zostaje i nic z tym nie będę robił. No ale jak ktoś idzie, ma prosto, komuś idzie w dół, to polecam pompę membranową. Fajnie to idzie i bez problemów. Jeśli szlamówki już nie są w stanie tego wybierać, tego kremu, jak mogę to powiedzieć, że to jest krem. Jak to, jak ił jest pomieszany z wodą, to to jest jak krem. Krem Nivea. Tej, tej, tej samej konsystencji to, to jest. No, dobra, to pozdrawiam. Na razie. U mnie porażka. To na razie.